Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z Ewangelii Łukasza z rozdziału 23 od wiersza 13 do 31. A Piłat, zwoławszy arcykapłanów i przełożonych i lud, rzekł do nich: Przyprowadziliście do mnie tego człowieka jako podżegacza ludu, a tymczasem ja, przesłuchawszy go wobec was, nie znalazłem w tym człowieku żadnej z tych win, które mu przypisujecie. A Herod także nie, odesłał go bowiem z powrotem do nas. I oto nie popełnił on niczego, czym by na śmierć zasłużył. Każę go więc wychłostać i wypuszczę. A miał obowiązek wypuszczać im jednego w związku z ich świętem. Zakrzyknęli więc wszyscy razem tymi słowy: Strać tego, a wypuść nam Barabasza. A ten został wtrącony do więzienia z powodu wywołanego w mieście rozruchu i zabójstwa. A Piłat ponownie przemówił do nich, chcąc uwolnić Jezusa. Lecz oni wołali głośno tymi słowy: Ukrzyżuj, ukrzyżuj go! Wtedy on po raz trzeci odezwał się do nich: Cóż złego ten uczynił? Niczego, czym by na śmierć zasłużył, w nim nie znalazłem. Każę go więc wychłostać i wypuszczę. Oni zaś nalegali głosem wielkim, domagając się jego ukrzyżowania, a krzyki ich wzmagały się. Więc Piłat rozstrzygnął, że ma się stać według ich żądania. Kazał wypuścić tego, którego oni zażądali, a który został wtrącony do więzienia za rozruch i zabójstwo. Jezusa zaś zdał na ich wolę. A gdy go prowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona Cyrenejczyka, który szedł z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szła za nim liczna rzesza ludu i niewiast, które biadały i płakały nad nim. Jezus zaś, zwróciwszy się do nich, rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz płaczcie nad sobą i nad dziećmi swoimi. Bo oto idą dni, kiedy mówić będą: błogosławione niepłodne i łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Gdyż jeśli się to na zielonym drzewie dzieje, co będzie na suchym? Aż się wierzyć nie chce, że sędzia skazał na karę śmierci człowieka, którego uznał za niewinnego.
Piłat wiedział, że drogo by go kosztowało uniewinnienie Pana Jezusa, więc wydał go na śmierć. Czy my często nie postępujemy podobnie? Będąc przekonani, że dany uczynek jest dobry, czynimy zupełnie coś innego, ponieważ sprawiedliwe i uczciwe postępowanie coś by nas kosztowało. Piłat bał się o swoje stanowisko i nie chciał sobie popsuć opinii. Czy my też boimy się stracić stanowisko i popsuć sobie opinię przez sprawiedliwe postępowanie? Piłat nie bardzo dbał o los Pana Jezusa. On bardziej kochał swoje stanowisko i sławę niż Jego. Za wyjątkiem małego grona uczniów, matki Pana Jezusa i kilku niewiast, nikt nie współczuł Panu Jezusowi i nie przejmował się Jego dolą. Co prawda czytamy, że gdy Go prowadzono na stracenie, to szła za Nim liczna rzesza ludu i niewiast, które biadały i płakały nad Nim. Wydaje mi się jednak, że do płaczu nie skłoniła te kobiety miłość i prawdziwe współczucie, tylko jego widok. Prawie każda kobieta będzie płakać na widok zbitego, pokrwawionego i cierpiącego człowieka. Na skutek bicia, biczowania i cierniowej korony wbitej na głowę, Pan Jezus był tak osłabiony, że nie mógł sam nieść krzyża. Widok pokrwawionego i upadającego Pana Jezusa pod ciężarem krzyża wzruszyłby nawet najtwardszego człowieka. Pan Jezus wiedział, że płacz kobiet idących za Nim niewiele wyrażał, więc zwrócił się do nich ze słowami: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz płaczcie nad sobą i nad dziećmi swoimi. Pan Jezus nie był bezradną i nieszczęśliwą ofiarą losu. On dobrowolnie zgodził się na cierpienia i śmierć, by nas uratować od wiecznej zguby. Pan Jezus mógł powiedzieć tym płaczącym niewiastom i wszystkim innym: to wy jesteście przyczyną moich cierpień. Winnymi śmierci Pana Jezusa nie byli ci, którzy Go wydali, ani Piłat ze swoimi żołnierzami, tylko my wszyscy. Pan Jezus umarł za grzechy każdego z nas. Prawdziwą wdzięczność za męczeńską śmierć możemy okazać Panu Jezusowi nie przez płacz i lament, tylko przez porzucenie grzechu i oddanie Mu serca i życia. Kobiety jerozolimskie płakały nad Panem Jezusem, ale zaraz potem wróciły do swojego starego, grzesznego życia. Dlatego Pan Jezus im powiedział, że przyjdzie czas, kiedy będą mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas.
Cierpienia i śmierć Pana Jezusa nie zrobiły większego wrażenia na mieszkankach Jerozolimy. Kilka łez uronionych przez nie było wszystkim, dlatego Pan Jezus je ostrzegł przed karą, jaka je spotka w dniu sądu za ich grzeszne życie. To jest bardzo smutne, że męczeńska i okrutna śmierć Pana Jezusa nie miała i nie ma większego wpływu na wielu ludzi. Oni żyją tak, jak gdyby Pan Jezus nigdy nie umarł. Pan Jezus nie po to zmarł, żebyśmy uronili tylko kilka łez podczas wspominania Jego męczeńskiej śmierci, ale żebyśmy porzucili grzech i żyli dla Niego. Drodzy słuchacze, nie oszukujmy się. Pismo Święte wyraźnie stwierdza, że męczeńska ofiara Pana Jezusa jest bezskuteczną dla nas, jeśli nadal żyjemy w grzechu. Apostoł Jan w 3 rozdziale swego listu pisze: Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy, a Syn Boży na to się objawił, aby zniszczyć dzieła diabelskie. Grzech jest dziełem diabła, które Pan Jezus przyszedł zniszczyć. On zniszczył go przez swoją śmierć, która była karą za nasze grzechy. My zasłużyliśmy na karę, ale łaskawy i kochający Pan Jezus przyjął ją na siebie. Krew Pana Jezusa, którą On przelał za nas, zapłaciła za wszystkie nasze grzechy. Dzięki niej wszystkie nasze grzechy mogą nam być przebaczone. Dzięki niej nie tylko mogą nam być grzechy przebaczone, ale możemy też być oczyszczeni z nich. Święty Jan w 1 rozdziale swego pierwszego listu pisze: Krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Dzięki tej krwi możemy również otrzymać nowe życie i siłę do pokonania grzechu. Pozwól, że zapytam Cię, drogi słuchaczu, czy śmierć Pana Jezusa wpłynęła na Twoje życie? Czy ona dokonała zmiany w Twoim życiu? Jeśli nie, to dlatego, że jeszcze nigdy nie żałowałeś szczerze za swoje grzechy i nie poprosiłeś Pana Jezusa o przebaczenie i o uwolnienie cię z nich. Pan Jezus po to umarł za ciebie, żebyś był uwolniony od grzechu. Skorzystaj dzisiaj ze zbawienia, które Pan Jezus ci ofiaruje dzięki swojej śmierci, żebyś nie musiał się znaleźć w przyszłości w gronie obywatelek Jerozolimy wołających ze strachu do gór i pagórków: przykryjcie nas przed gniewem Bożym. Amen.